Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Dzisiaj znajdujemy się nad rzeką Wkrą z moim tatusiem, który tam sobie łowi płoteczki już. I oczywiście mamy towarzysza z tej miejscowości, 11-letniego Dawidka, który też, że tak powiem, jest adeptem wędkarskim. Uczy się przede wszystkim. Ogląda program wędkarski i nawet powiedział mi, że zasubskrybował. Także super. Pokaż do kamery, chodź tutaj do mnie. O, taka płoteczka. I wrzuć ją do wody od razu.
Co mnie martwi? Martwi mnie na pewno pogoda i stan rzeki. Jest bardzo wysoka. Jest bardzo wysoka i jak widać płynie dużo brudów. Wczoraj była silna ulewa. Dzisiaj też ma padać, dlatego też obawiamy się o czas, który mamy na nagraniu tego odcinka. Jeżeli chodzi o rzekę Wkrę, to niejednokrotnie nagrywaliśmy tu odcinki. Znam ją dość dobrze, chociaż w tym miejscu, gdzie jesteśmy, nie przyjeżdżałem tu jako dziecko. Tutaj ta rzeka jest, że tak powiem, o tyle ciekawa, o ile mało ludzi tu przyjeżdża na nią i dlatego jeszcze te ryby można powiedzieć, że są. Jeżeli chodzi o rzekę, występują tu różne gatunki ryb. Płoć, jest tu bardzo dużo klenia, jazia, występują świnki, brzany. Jeżeli chodzi o drapieżniki, szczupaki, okonie. Jest to rzeka, która, że tak powiem, ma swoją historię i zawsze jest w moim sercu. Łowienie na rzece Wkrze jest dość specyficzne. Jest to niewielka rzeka. Jak widzicie, po rozłożeniu 13-metrowej tyczki praktycznie łowiłbym na drugim brzegu. Dlatego dzisiaj taki pojedynek, że tak powiem, z mojej strony między batem a boloneczką. A dlaczego tak? Ano dlatego, że wzięliśmy na początku, obstawialiśmy tutaj bolonkę. Ale po tym jak widzę, co tutaj się dzieje, jak płynie tyle syfu, tyle zielska, że tak powiem w cudzysłowie, stwierdziliśmy, że bezpieczniejszy będzie bat. Nie rezygnuję z bolonki, zanęcę sobie miejsce tutaj zaraz za skarpą. Jest dość głębokie, no i mam nadzieję, że te ryby na tym rozmyciu będą stały, jakieś jazie, może kleniki, może płotki. Zobaczymy, co dzisiejszy dzień nam przyniesie. Jedno mnie martwi pogoda, silny, czasami nieprzyjemny wiatr, czasami po prostu zwyczajny spokój i deszcz, miejscami naprawdę intensywny. Wczorajsze ulewy narobiły bardzo dużo szkód w tym regionie Polski. I tak jak widzicie, no, cały czas coś tą rzeką płynie. I to jest świadectwo tego, że wczorajszy dzień był bardzo ciężki dla tej ziemi. No i pozrywało burty i dlatego płynie bardzo dużo krzaków. Szczególnie najniebezpieczniejsze są te, które płyną pod wodą. Najniebezpieczniejsze, no te, które nam będą przeszkadzały w łowieniu, prawda? Bo cały czas coś będzie nam się czepiało ze stawu. Ale mam nadzieję, że o tyle będzie, o ile pogoda nam dopisze oczywiście, o tyle będzie ciekawy odcinek, że złowimy jakieś fajne ryby. No ale najważniejsze jest to, że jestem z tatą, czyli jakaś tam historia, którą tutaj przeżyłem. Nieduża ilość zanęty, dlatego że nie mogliśmy dojechać oczywiście na miejsce, nad którym jesteśmy. To jest właśnie, też lubię w tej rzece to, że ciężko dojechać tutaj, gdzie łowimy. I to jest jeszcze rzeka taka nietknięta ręką ludzką, można powiedzieć, w niektórych obszarach. I dlatego lubię takie miejsca, szczególnie właśnie na delikatną boloneczkę czy bacika, gdzieś znaleźć jakiś dołek, no tym bardziej o tej porze roku, o tej porze roku, gdzie jest jeszcze taka, no można powiedzieć, że późniejsza wiosna, wczesne lato, późniejsza wiosna i te ryby są wytarte i jednak chcą tego odpoczynku. No i cały czas tata odławia pojedyncze płotki. To jest też istotne, że te ryby nam, że tak powiem, jak na razie dopisują. Niedużych rozmiarów, ale są i to też cieszy. Minimalizm zupełny, jeżeli chodzi o naszą dzisiejszą przygodę.
Występują tutaj duża populacja jazia, klenia. Co prawda niedużych rozmiarów, ale też są takie, które mogą zaskoczyć. Powyżej 50 cm to już są przepiękne ryby. Mam nadzieję, że dzisiaj taka ryba nam się zamelduje do kamery. O, proszę. I następna płoteczka. Dawid, wypuść ją szybko. Dzisiejsze wędkowanie to zupełny minimalizm. Nieduża ilość zanęty. Może pokażę. Parzony robak, pieczywko fluo, ponieważ występuje tu populacja klenia jazia. Co prawda przewaga jest tego mniejszego, ale ważne, że ten narybek jest. Ale potrafimy być pozytywnie zaskoczeni wielkością ryb, ponieważ występują też klenie wielkości 50, nawet 60 cm, także są to bardzo, bardzo duże ryby. Na dzisiejsze wędkowanie przygotowałem sobie dwie wędki, boloneczkę i bat. Zrobimy sobie takie małe doświadczenie. Początkowo będziemy łowili na bata. Zanęcę sobie kilka kul zaraz za skarpą. Jest taki dołeczek, głębokość około 3,5 metra. W rozmyciu tych kul będę łowił boloneczką, a w kulach będę przytrzymywał bacikiem. Bacik i tutaj spławik jest do 5 gramów. Także wydaje mi się, że na te miejsce, gdzie ten nurt delikatnie zawija, zawraca, to będzie odpowiednie. Natomiast tutaj na bolonce mam spławik o gramaturze 4 gramów. Jeżeli chodzi o dzisiejsze wędkowanie, zupełny minimalizm. Jeżeli chodzi o konsystencję zanęty, wcześniej ją namoczyliśmy, spożywczą zanętę. Wcześniej ją wymieszaliśmy, dodaliśmy troszeczkę pieczywka fluo, glina rzeczna, wiążąca 3 paczki do jednej paczki zanęty, czyli można powiedzieć, że 2 do 1. Skleiliśmy to bentonitem, aby nam te cząsteczki, te frakcje zbyt intensywnie nie pracowały. Występuje tu duża populacja uklei, dlatego skleiliśmy tą zanętę i dodaliśmy parzonego robaka. Pamiętajmy też o tym, że nad taką małą rzeką, tym bardziej jak jesteśmy tutaj we czterech, jaź jest ostrożny, to jest bardzo czysta woda. Klenie są bardzo ostrożne i nawet tupając czy pokazując się, ta ryba nas widzi. Zapomnijmy, że złowimy coś dużego. Musimy być bardzo cicho, przede wszystkim ciche zachowanie nad wodą. No i precyzja, precyzja, jeszcze raz precyzja, detale rządzą w wędkarstwie, także oglądajcie program.
Pozdrawiam mamę i tatę, wujka i Pawła.
A tak od razu od pozdrawiania zaczynasz, tak?
No.
A co Ci się podoba w wędkarstwie? Może od tego zaczniemy, co?
Najbardziej spinning. Lubię łowić na spinning.
Lubisz łowić na spinning.
Tak. To najbardziej.
Ale słyszałem, że tego bata, co dostałeś od programu, od nas, wędkarskiego, to go złamałeś, prawda to jest czy nie?
No. Naprawdę, siostry, nie ja.
Siostry, tak? Aha, no to ładnie. Powiedz mi, jakie ryby, a chociaż wiesz, jakie ryby żyją w tej rzece, czy nie?
No.
Jakie ryby? No to słucham. Przepytamy go tu trochę.
Płocie,
Płocie, co tam jeszcze, no?
klenie, jazie,
Klenie, jazie, no.
okonie.
A powiedz mi, czemu nie siedzisz przed komputerem, tylko patrzysz, jak my łowimy, no i sam próbujesz coś złowić.
No.
Nie fajnie by było przed komputerem posiedzieć?
No nie.
Nie?
Mój kolega się już uzależnił.
Od komputera?
No.
I nie chodzi z tobą na ryby, co?
Nie, sam chodzę.
Sam chodzisz.
No, najlepiej jest.
Masz spokój, ciszę. Tylko wiesz, że musisz uważać, zobacz. Rzeka jest niebezpieczna, dlatego musisz daleko od burt podchodzić.
No. Jestem właśnie tak.
Tak?
Jest metr albo 2 metry od burty.
Dobra, kogo chciałbyś pozdrowić? Bo od tego zacząłeś.
Pawła, mamę, tatę, dziadków, babcię.
Pawła, kogo jeszcze? Mamę, tatę.
Babcię.
Pamiętaj, że jak kogoś ominiesz, to może być dla ciebie zły. Masz jedyną, jedyną możliwą szansę. Przemyśl sobie, kogo jeszcze.
O, i mojego kolegę Szymona Bruzdę.
To jest ten, co na komputerze tak siedzi? Tak?
Nie, to nie ten. On jest z Bieżunia. On też łowi.
Zwierzunia? A grasz w piłkę?
Gram.
Tak? No to fajnie. Ale zobaczcie, młody uczy się wędkarstwa, patrzy na nas. To jest narybek nasz. No i pamiętaj, że teraz już będziesz reprezentantem programu wędkarskiego Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. I trzeba, wiesz, dobrze się zachowywać, odrabiać lekcje, słuchać rodziców. <laughs> Dasz radę?
W zanadrzu.
No, musisz teraz dać radę, nie ma innej możliwości.
No dam radę.
No, tato przyciął jakąś uklejkę. Chodź, połowisz sobie teraz.
Tylko to jest długi bat i możesz mieć z tym problem, ale spokojnie. I teraz tak, patrz. Zobacz, widzisz, już płynie takie coś na wodzie, nie. I omijamy to. Poczekaj, włożymy zestaw w miejsce, gdzie nęciliśmy i przytrzymujesz delikatnie. Ja go minimalnie przegruntowałem. Jak ci się przytopi i w miejscu, gdzie nęciłem, czyli tutaj delikatnie przyspieszasz. O, tak. I praktycznie w ciemno można zacinać, ale te ryby nie biorą. No ta woda cały czas przybiera i tu jest ten problem. Śmieci dużo płynie. Była wczoraj burza silna u Was, prawda?
No była. Ale jest ciepło. To jest w tym najlepsze.
I poczekaj, poczekaj. O, i teraz cyk. I wpuszczamy zestaw delikatnie. I pamiętaj, żeby przytrzymywać. Cały czas kontakt ze spławikiem. Z zestawem. O, i delikatnie przytrzymujesz. Wpuszczamy zestaw powoli, powoli. Powoli, powoli, żeby było branko. O. Jest. O, znaczy, powoli, powoli, powoli. O krzakiem, o tak. No, spokojnie, wezmę podbierak. Super, i do wody. No, puść. Hop, tak jest. Przygotowałem sobie taki gruntomierz, bat długości 7 metrów. Można by było tu spokojnie zastosować krótszy bat, szóstkę, ale siódemka będzie taka optymalna, jeżeli chodzi o to miejsce. Chciałbym go troszeczkę, ten zestaw wypuścić, aby mnie te ryby też nie widziały, bo będą na pewno dzisiaj ostrożne. Jeżeli chodzi o gruntomierz, 40, no ten jest 30-gramowy. Podobnie jak na tyczkę, zakładamy tutaj haczyk. I teraz, bardzo istotne, gumka recepturka. Tutaj mamy taki paseczek.
I po tym, jak wygruntujemy już dobrze zestaw, zaczepiamy tutaj haczyk i oczywiście markerem zaznaczamy grunt na wędce. To jest bardzo istotne, szczególnie po tym, jak zerwiemy zestaw, a stracimy orientację, jaki mieliśmy tutaj grunt i byśmy musieli rybom uderzać po głowie później gruntomierzem, a to jest zbędne, dlatego już uzbroimy się, że tak powiem, wygruntowany zestaw konkretnie. Jeżeli chodzi o baty, ja akurat tutaj mam bata z pełną szczytówką, natomiast może być szczytówka pusta, gdzie możemy zamocować gumę amortyzującą i wtedy możemy, że tak powiem, podobnie łowić jak na tyczkę. Co to znaczy podobnie? No na pewno przy holowaniu dużych, większych ryb będzie nam to bezpieczniejsze i ten zapas, że tak powiem, mocy wędki i gumy będzie większy, prawda? I będziemy mogli wyholować spokojnie większe ryby. Ja natomiast dzisiaj przygotowałem sobie szczytówkę pełną, także jeżeli nawet bym miał jakąś bardzo dużą rybę i nie mógłbym jej zatrzymać w tym miejscu, gdzie jestem, to spróbowałbym pójść z nią z nurtem i wtedy jakoś zakombinować. Ale znając moje szczęście w ostatnich czasach, odcinkach przynajmniej, nie ma co, że tak powiem, obstawiać, że złowimy bardzo dużą rybę. Ale zaznaczam też, łowiąc na rzece, szczególnie tego typu i czekając na dużą rybę, bo ja tu dużo wędkarzy obserwuję, którzy łowią na groch, jak są wiśnie już, to też się łowi je na wiśnie, duże klenie. I lepiej naprawdę mieć troszeczkę mocniejszy sprzęt, tylko nie przesadzajmy. Pamiętajmy, że to jest bardzo delikatny materiał i nie możemy go przeciążyć. Tak samo jest z żyłką główną, jak żyłką, która jest na przyponie. Na przyponie zawsze musi być cieńsza. Ja na przykład tutaj zastosowałem żyłkę 0,16, natomiast na przyponie mam w tym momencie 0,10. Oczywiście będziemy mogli ją troszeczkę, że tak powiem, założyć zestaw o większej mocy, ale na razie dziesiąteczka nam w zupełności wystarczy. Hak 18 nie będzie najmniejszego problemu.
Wybrałem bata dziś do konkurencji z bolonką, dlatego że płynie bardzo dużo traw, zerwanych burt, korzeni i po prostu jeżeli chodzi o bolonkę i puszczając zestaw, nawet przytrzymując, moja reakcja na te trawy musi być szybka, a niestety zestaw mam dosyć daleko i ta reakcja, że tak powiem, nie jest taka precyzyjna, dlatego bat będzie dużo bardziej precyzyjniejszy i będzie bezpieczniejszy po prostu. Jeżeli będzie coś płynęło dość dużego, to szybko mogę wyciągnąć zestaw, natomiast przy bolonce jest dużo ciężej. No już następne, proszę zobaczyć. I o to właśnie mówiłem o tym. Co prawda tu jest mała trawa. Kończymy nasz dzisiejszy odcinek programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Zapraszam na kolejny przyszły czwartek 16:10. Nie przegapcie, piszcie, co byście chcieli zobaczyć w następnych odcinkach programu. Rekreacyjny wypad, genialne towarzystwo, mój tatuś i oczywiście adept wędkarski, który mam nadzieję, że w przyszłości dotrzyma słowa i będzie grzeczny dla rodziców, grzeczny dla innych. No i wyrośnie na bardzo dobrego wędkarza, ale przede wszystkim na dobrego człowieka. Jeżeli chodzi o metody bat, bolonka, na bata miałem przepiękną rybę, urwałem zestaw. Miałem również przepiękną świnkę, co mnie bardzo dziwi, bo nigdy nie złowiłem tutaj świnki w rzece. Jeżeli chodzi o metody, którymi dzisiaj łowiliśmy, łowiliśmy troszeczkę bolonką, łowiliśmy batem. Bat był o tyle lepszy, ponieważ bardzo dużo płynie tych, że tak powiem, traw, korzeni i szybka reakcja moja, nie musiałem zaraz odczepiać, tylko po prostu wyciągałem zestaw, wrzucałem od nowa. Natomiast przy bolonce dwa razy miałem tak, że praktycznie nie mogłem wyciągnąć zestawu, ponieważ no, duży ciężar, opór wody nie pozwalał mi na wyciągnięcie zestawu. Dlatego powalczyliśmy trochę, ale uważam, że dzisiaj lepiej się sprawdził bat, szczególnie w miejscu, gdzie łowię. Cały czas ta woda nam przybiera. Od momentu, kiedy przyjechaliśmy, 5 cm poszło w górę. Myślę, że po tak palącym słońcu przyjdzie burza, bo o godzinie tam 18 mają być silne burze, silne ulewy. Posiedzimy jeszcze, mam nadzieję, że jeszcze uda nam się coś złowić, ale nagrywamy to zakończenie dlatego, że możemy bardzo szybko biec z tego miejsca, szczególnie, że dzisiaj mają być niebezpieczne i groźne przede wszystkim burze. Dlatego pamiętajcie o tym, że jeżeli łowicie na bata czy bolonkę, to są wędki zrobione z włókna węglowego. Bezpieczeństwo przede wszystkim, szczególnie u dzieci i u dorosłych, aby tych najmłodszych naszych adeptów wędkarskich, którzy przejmą po nas pałeczki, uczyć zachowań nad wodą, aby nie śmiecili, aby to wędkarstwo to nie było tylko łowienie ryb, ale przede wszystkim to obcowanie z przyrodą i przede wszystkim kultura nad wodą osobista jest bardzo istotna. Do zobaczenia, oglądajcie program. Mam nadzieję, że w przyszłości będą większe ryby.